Zaproszenie, za gościnę, za zaufanie. Proszę nie obawiać, długo staram się nie mówić kazań. Mam taką rekolekcyjną zasadę, że jak zobaczę 7 osób, które śpią, to kończę kazanie. Gdyby zasnął celebrant, to kończę od razu. W imię Boże. Z Jezusem jako miłosiernym sędzią spotykamy się w sposób szczególny w sakramencie spowiedzi. W sakramencie, którego wielu z nas się boi, unika, nie rozumie, traktuje tylko jako przykry obowiązek, może jako kolejną świąteczną tradycję czy dowód na czepianie się zbytnio wymagającego Boga czy Kościoła. Kilka słów na tej nauce misyjnej o tym, jak rozumie ten sakrament katechizm Kościoła katolickiego. Dzieląc wszystkie 7 sakramentów na 3 grupy, Kościół podaje, że łaska pojednania i pokuty jest jednym z sakramentów uzdrowienia. I taki jest właśnie cel spotkania z Panem Bogiem w konfesjonale. Doświadczyć uzdrowienia. Jeśli ktoś nie ma poczucia bycia chorym przed Bogiem, nie ma po co się spowiadać. Jeśli uważa, że to inni mają się zmienić, ja jeszcze nie jestem taki zły, no to jeszcze nie jest sakrament dla niego. To jest sakrament uzdrowienia dla chorych. Na pytanie, po co się spowiadać, odpowiedź jest krótka. By być zdrowym, by być normalnym. Chcę normalnego życia. Chcę wreszcie normalnie żyć. Jak często tym wyrażeniem narzekamy. A co rozumiemy pod wyrażeniem normalnym? Być normalnym, normalne życie. Normalne, czyli jakie? Normą dla ucznia Jezusa jest życie w relacji z Bogiem. Normą są zasady Ewangelii. Chcę normalnego życia, czyli chcę ewangelicznego życia. Chcę życia w świętości, w relacji z Bogiem. Tak to należy rozumieć. Chcę normalnego życia. Pozwól mi normalnie żyć, czyli jak? Jak święty. Ewangelicznie. Nie ma innej normy dla chrześcijanina, nie ma innego zdrowia dla chrześcijanina jak normy Ewangelii. Nie ma. Bo grzech Grzech to nie jest jakiś błąd, pomyłka, wada, problem, ale to największy absurd twojego życia. Grzech to największy bezsens twojego życia. To jest bez sensu, czyli jakie? To jest grzeszne. To jest grzech. Nie ma większego bezsensu. Jeśli nie uznasz, że grzech jest cierpieniem, które najbardziej ciebie krzywdzi i rani, nie inni, nie okoliczności, ale właśnie grzech. Jeśli nie przyjmiesz, że grzech to choroba, która przeszkadza ci być normalnym w świetle Ewangelii, to nie doświadczysz łaski uzdrowienia od miłosiernego sędziego. W katechizmie znajdziemy jeszcze inne nazwy tego sakramentu. Zastanówmy się nad nimi, by owocnie korzystać z łaski, jaką daje nam Bóg. Łaska uzdrowienia jest nazywana sakramentem nawrócenia. I tutaj cytat z katechizmu. Sakramentem nawrócenia, ponieważ urzeczywistnia wezwanie Jezusa do nawrócenia na drogę powrotu do Ojca, od którego człowiek oddalił się przez grzech. Wciąż muszę podejmować wysiłek powrotu do Boga, bo uważam, że to Bóg oddala się ode mnie, a nie ja od Boga. Ileż to razy, przyznaj się, zastanawiasz się, czy Pan Bóg jest ze mną. Czy jest przy Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Czy Pan Bóg jest ze mną? Zamiast rozważyć, czy Ty jesteś z Panem Bogiem. Czy Ty jesteś z Panem Bogiem? To jest ważne. Pewną zasadą życia duchowego jest to, że im ktoś się rzadziej spowiada, tym mniej widzi grzechu w sobie, natomiast więcej grzechu zauważa wokół siebie. Jacy ci ludzie podli. Co za okrutnym czasie, w okrutnym świecie żyjemy. Kto rzadko się spowiada, ten rzeczywiście uważa, że nie ma z czego się spowiadać. Uważa, że ma mało grzechów, bo nie umie już nazwać tego, co zrywa jego relację z Bogiem. Nie umie nazwać tego, co przeszkadza mu kochać i być kochanym. Kto nie doświadcza potrzeby nawrócenia, ten gubi się w domysłach, co jest dobre, co jest złe. Ten nie wie, kto go kocha, kto wykorzystuje. Kto rzadko się spowiada, ten jest rzeczywiście święcie przekonany, że nie ma konsekwencji jego grzechu. Dlaczego? Bo rzadko się spowiada. I owocem tej niesystematycznej spowiedzi jest też nieprawdziwy obraz Boga.
Gdy rzadko się spowiadasz, nie będziesz miał obrazu Boga jako Ojca i trudno będzie ci uznać siebie jako syna. Często zatrzymujemy się na wyjaśnianiu zasad moralnych w konfesjonale. Ale bez twojej wiary w Boga jako Ojca żadne argumenty, żadne, na tematy moralne cię nie przekonają i nie mogą przekonać, jeśli nie masz wiary w Boga jako Ojca. Więc strata czasu takie tłumaczenie, przekonywanie, zastanawianie się, czy ty wierzysz w Boga jako Ojca? Czy ty wierzysz w to, że Bóg ma rację? Czy ty wierzysz, że Bóg chce dla ciebie dobra? Że chce dla ciebie szczęścia bardziej niż ty pragniesz tego szczęścia dla siebie? To są pytania, nad którymi trzeba się zastanawiać. Dopiero one cię zmotywują do życia moralnego. A my często tutaj, proszę mnie przekonać, proszę mnie przekonać. Podaj argumenty, wytłumacz Pana Boga. Nie, nie. Czy wierzysz w Boga jako Ojca? Czy uznajesz siebie jako Syna? Nad tym się zastanówmy. Łaska nawrócenia to według katechizmu sakrament pokuty, ponieważ ukazuje osobistą i eklezjalną drogę skruchy i zadośćuczynienia ze strony grzesznego chrześcijanina. Jestem grzesznikiem. Ja, Jozue, jestem grzesznikiem. I nie dziwię się swojej grzeszności. Nie dziwię się. Nie pytam się, jak ja mogłem to zrobić. Dlaczego taki jestem? Skąd tyle agresji we mnie? Skąd brak cierpliwości? Ostateczna odpowiedź jest zawsze taka sama. Bo jestem grzesznikiem. Jestem. Przyjmuję pokornie tę prawdę, że jestem zdolny do jeszcze większych grzechów niż te, które zrobiłem. Jestem zdolny do najgorszych zdrad, do najgorszych niewierności. Tak, jestem tego zdolny, bo jestem grzesznikiem. Umiem być zły, jak chcę. Umiem. Potrafię zgrzeszyć, kiedy tylko zechcę. I nikt i nic nie jest mi w stanie przeszkodzić być egoistą. Jestem grzesznikiem. Czy jestem zdolny do tego, żeby dzisiaj mówić kazanie w duszpasterstwie, a jutro odejść z kapłaństwa i życia zakonnego? Jestem tego zdolny, bo jestem grzesznikiem.
Nie dziw się swojej grzeszności. Nie dziw się. Bo i Bóg nie dziwi się twojej grzeszności. Pan Bóg się dziwi, że ty się dziwisz, że grzeszysz. Pan Bóg się nie dziwi. Masz problem z przebaczeniem sobie, bo nie przyjmujesz tej prawdy, że możesz być słaby. Wątpisz w moc Bożego przebaczenia, bo może wierzysz, że własnymi siłami możesz być doskonały i nieomylny. Nie dziw się swojej grzeszności. Nie dziw się swojej grzeszności, a wtedy nie będziesz się dziwił grzeszności innych. Jak on mógł to zrobić? Jak ona mogła mnie zdradzić? Jak on mógł zapomnieć? Dlaczego on to zrobił? Możesz szukać tysięcy argumentów, usprawiedliwień, racjonalizować sytuację, co by było gdyby, on powinien, ja powinnam. Ale dlaczego on to zrobił? Dlaczego zgrzeszył? Bo jest grzesznikiem. Kiedy przyjmiesz tą prawdę o grzeszności swojej i innych, zobaczysz, że drugi człowiek też tak jak ty boi się. Też tak jak ty cierpi, czyniąc zło. Że jest poraniony przez swoją pychę. Że dlatego tak reaguje, bo nie doświadcza miłości, tak jak ty. I pragnie zaborczo, wręcz pragnie tej miłości, między innymi od ciebie. Zobaczysz to. Będziesz wrażliwy na te prawdy, jeżeli przyjmiesz, uznasz prawdę o grzeszności swojej i grzeszności drugiego człowieka. On tak samo jak ty i ja, boi się. Jest samotny, potrzebuje miłości, dlatego grzeszy, gubi się. Jest poraniony. Łaska pokuty to również sakrament spowiedzi, ponieważ oskarżenie, spowiedź grzechu przed kapłanem jest istotnym elementem tego sakramentu. Zauważmy, że człowiek bardziej, bardziej stresuje się samym wyznaniem grzechów, niż tym, że zgrzeszył i że to ma takie skutki. Stresuje się wyznaniem, zamiast tym, że zgrzeszył i ma takie konsekwencje ponosi. Nie mów spowiedzi, co ty czułeś, co czułeś, że on czuł. Nie mów, co ty myślałeś, co myślałeś, że ona myślała.
Nie usprawiedliwiaj się wciąż okolicznościami. Tak wszyscy robią, nikogo właściwie nie skrzywdziłem, nikt się nie dowiedział, nie miałem wyjścia. Ale nazwij grzech głośno po imieniu. Wypowiedz konkretnie swoją chorobę, z której chcesz być uzdrowiony. Wypowiedz to, co przeszkadza ci kochać i być kochanym. Nie mów ogólnikowo. Przeklinanie, nieczystość, kłamstwo. No takie wyrażenia kapłan może mieć ochotę odpowiedzieć. Pan Bóg, Kościół, piekło, amen. Weź odpowiedzialność za swój konkretny grzech. To ja przeklinam, ja. Jestem tego zdolny. To ja zdradziłem żonę. To ja zawiodłem zaufanie, ja. Weź odpowiedzialność. Nie kryj się za okolicznościami. Nie usprawiedliwiaj się bez przerwy, że inni, bo inni. Naiwnie myślą, że przez kogoś tam zgrzeszyłeś. Nie. Zgrzeszyłeś, bo jesteś grzesznikiem. Nikt cię do tego nie zmusił. Nikt. I nawet jeśli nie żałujesz, to żałuj, że nie żałujesz. Nawet jeśli nie wiesz, jak chcesz żyć, to wiedz doskonale, jak nie chcesz żyć. A przychodząc do kratek konfesjonału, nie chcesz żyć w grzechu. Nie chcesz. Bo to właśnie dzięki stawianiu w prawdzie, dzięki przyjęciu prawdy o sobie zostaniesz uzdrowiony. I drugi powód, dlaczego ten sakrament nazywamy spowiedzią, bo się oskarżamy, pierwszy powód. A drugi, bo wyznajemy oraz uwielbiamy świętość Boga oraz miłosierdzie wobec człowieka. Tu cytat z katechizmu. A więc w świetle tych słów, nie koncentruj się już na swojej słabości. Nie kręć się wciąż wokół siebie. Nie akcentuj. Tak mi ciężko, tak mi źle, nikt mnie nie rozumie, ale uwielbiaj Boga podczas spowiedzi. Czy jest w ogóle taki moment w twojej spowiedzi, kiedy uwielbiasz Boga? Spowiedź, grzechy, rozgrzeszenie. Następny. A gdzie ten moment, kiedy uwielbienia Boga? Jeśli przychodzisz do kratek konfesjonału, by nie mieć wyrzutów sumienia, po to, by mi było dobrze, by się wygadać, to mi ulży, to nie przeżyjesz owocnie sakramentu spowiedzi. Wciąż myślisz o sobie, a nie o uwielbianiu Boga. Żebym to ja nie miał wyrzutów sumienia, żeby mi było dobrze, żebym się wygadał. Ja. A gdzie uwielbianie Boga?
To w sakramencie spowiedzi doświadczam, że grzech jest przede wszystkim obrazą Boga. Pana Boga bardziej zraniłeś niż siebie czy drugiego człowieka. Pan Bóg bardziej cierpi przez twój grzech niż ty sam czy drugi człowiek. Doświadczasz tego? Rozumiesz? Przyjmujesz tę prawdę? Jest mi ciężko, ja. Pana Boga bardziej to boli. Pana Boga bardziej to rani, krwawi Jego serce. I w sakramencie więc nie ty czy ja jesteśmy najważniejsi, ja jako kapłan, ale miłosierdzie Boga. Staram się jak najczęściej Pana Boga uwielbiać, kiedy przychodzi do spowiedzi. Uwielbiać Boga za tego człowieka, uwielbiać za Jego zdolność do miłości, za Jego dobro, które gdzieś tam też widzę. Uwielbiać Boga. Uwielbiaj Boga, On tego od Ciebie pragnie. To sedno sakramentu. Bóg w tym sakramencie bowiem uzdalnia Ciebie i mnie do życia w miłości. Jak tu nie uwielbiać Boga? Jak On w tym sakramencie daje mi wszelkie potrzebne łaski, abym zawsze, abym wszędzie reagował z miłością. Bóg mnie do tego uzdalnia w tym sakramencie. Bóg daje mi łaskę, abym niezależnie od tego, jak się czuję, jakie mam emocje, jakie przewidywania, lęki, kompleksy, Bóg uzdalnia mnie do miłości. Możesz kochać. Jak nie uwielbiać Boga? Nie otrzymam, nie doświadczę tych łask, jak będę się kręcił wokół siebie. Tak mi ciężko, tak mi źle, nie umiem pracować nad sobą. Uwielbiaj Boga. Oddaj Mu tą słabość. Uwielbiaj Boga za Jego łaskę przebaczenia, za Jego łaskę miłosierdzia, za Jego łaskę uzdrowienia, za to, że daje Ci potrzebne łaski, abyś co? Abyś umiał, umiała kochać. Bóg Cię uzdalnia do tego. Możesz reagować miłością taką, jaką On kocha. Jak tu nie uwielbiać Boga? I ostatnie nazwanie z katechizmu. Łaska spowiedzi to wreszcie sakrament przebaczenia. Ponieważ przez sakramentalne rozgrzeszenie wypowiedziane słowami kapłana Bóg udziela penitentowi przebaczenia i pokoju. Spowiedź to nie terapia. Nie jest po to, by nauczyć się pracy nad sobą, by wysłuchać moralizowania kapłana. Tu wolno, tu wolno, tu nie wolno, tu nie wolno.
Ale przychodzisz do kratek konfesjonału, by doświadczyć miłości i nauczyć się miłości, bo miłość uzdrawia. Nie rady, nie wskazówki. Miłość uzdrawia. A ty przychodzisz po co? Jako chory, by otrzymać uzdrowienie. I to dzięki spowiedzi wiem, że mimo mojej dobrej woli, chęci, nie wiem, jak kochać. Nie wiem, nie wiem. Ja już nie mam pojęcia, jak kochać. Często przeżywam dramat, bo chcę być kochany, chcę kochać, ale po swojemu. Po swojemu. Według swoich zasad i norm, które gdzieś inteligentny Jozue sobie wymyślił. Nie da się. Nie da się. Przeżywałem wiele, wiele rozczarowań, zranień z tego powodu, bo kochałem według swoich norm. Po swojemu. Po co? Ja, człowiek, nie jestem autorem miłości. Autorem miłości jest Bóg. Poznać i przyjąć zasady miłości Boga. To jest owoc tego sakramentu. To jest owoc Bożego miłosierdzia. Nauczyć się kochać, jak kocha Bóg. Po swojemu to ja mogę kochać Boga. Taki, jaki jestem, byle jaki, leniwy, egoistyczny, pyszny i tak dalej, i tak dalej. Po swojemu, raz się chce, raz się nie chce, po swojemu mogę kochać Boga. Bóg przyjmie taką miłość. Takim, jakim jestem. Przyjmie, ale już ludzi mam kochać sercem Boga. Tak, jak kocha Bóg. I do tego uzdalnia mnie sam Bóg. Jego miłością, Jego siłą miłości, Jego pomysłami, Jego normami, Jego regułami. Dlatego dlaczego krzywdzimy się nawzajem w miłości? Kocham Cię, Ty mnie kochasz, ale po swojemu. No i to się nie uda. Taka miłość się nie wypełni, nie spełni, nie rozwinie się po swojemu. Według zasad i reguł Boga. Miłością Boga Cię kocham. Tak. Taka miłość ma sens, taka miłość rozwija. Tej miłości doświadczam w profesjonale. Tej miłości uczę się w profesjonale, doświadczając łaski miłosierdzia. Bo pierwszą normą miłości Boga jest to, że jestem godny miłości zawsze. Grzech przeszkadza mi to zobaczyć. Pierwszą regułą miłości Boga jest to, że zawsze jestem wartościowy w Bożych oczach. Jestem zawsze bardzo chciany.
Bóg uważa, że warto właśnie mnie bezwarunkowo i bezinteresownie pokochać. I z tej pierwszej reguły rodzą się inne reguły miłości, które poznaję i doświadczam, gdzie? W konfesjonale, doświadczając uzdrowienia Bożego. Zachęcam, by wziąć sobie może za postanowienie adwentowe czytanie katechizmu, szczególnie w rozdziale o sakramentach czy przykazaniach. Niech zastanawianie się często, czym jest ten sakrament, nauczy Ciebie i mnie owocnego korzystania z łaski sakramentu.